Dobra, witam wszystkich. Będzie porównanie y, obiecane dwóch bugoutów. Jeden jest chiński, drugi jest oryginalny. Oryginał wrócił z serwisu. Odrębna historia, no po prostu no, tragedia. Ale mamy jak porównać, mamy oryginalną głownię, mamy oryginalny egzemplarz i mamy ten chiński. Mm, nie jest łatwo. Nie będzie to łatwo, przed, żeby kupić orgi-, jakby oryginalnego bugouta z jakiegoś później wtór-, wtórnego rynku będzie ciężko, no ale są pewne elementy, które można wyłapać. Można wyłapać, dopóki Chińczycy tego nie zmienią, bo podejrzewam, że jest szansa, że to pozmieniają, więc trzeba jakby na bieżąco um, <laughs> śledzić temat chińskich up-, upgrade'ów w, w, w nożach podrabianych. A więc tak, naj, naj, czym różni się tak po pierwsze na, wizualnie, co można najłatwiej rozpoznać? Najłatwiej. Najłatwiej to klips. Klips jest w bugoucie nieoryginalnym źle umiejscowiony, czyli wystaje ta śruba. To jest pierwszy element, który na zdjęciach można łatwo wyłapać. I ten klips ma inną obudowę. I on jest, zobaczcie, równoległy do okładzin. W oryginalnym wszystkie klipsy są tak pochylone. Eee, sprawdzałem na innych klipsach i myślałem, że może mu się jakoś przegiął czy coś. Nie, wszystkie klipsy w, w oryginalnych bugoutach e, są tu o, ten skos jest. No zresztą widać, te są, te są e, równolegle do okładzin robione. On jest dłuższy, no ale no, na zdjęciach to jest, ja próbowałem tu jakoś pomierzyć czy coś, jakoś wizualnie, no ale to jest wizualnie widać, że jest dłuższy, ale na zdjęciach no bez oryginału, no to jak to, to myślałem, że może jakaś jedna trzecia, gdzieś tu będzie jakiś element charakterystyczny, no ale no nie da się tego wyczaić. Drugi element, który można e, łatwo rozpoznać, to widzicie? W fejku, czyli tym chińskiej podróbie, jest, nie wiem czemu właściwie, ale no, pomylili się. Tu jest czarny stop pin. W oryginale jest srebrny. Czarny, srebrny. Znowuż na odwrót są śruby do klipsa. Tu są srebrne tuleje, w oryginale są czarne. Czyli tu jest na odwrót. To można wyhaczyć gdzieś na zdjęciach, bo yy, powiedzmy, jak będziemy mieli zdjęcie wycentrowanego noża, tak, yy, to widać ten klips, że on jest yy, źle, yy, jest nieoryginalny. Yy, tu na centr nie patrzcie, bo to jest tak chińskie, tu jest, nie ma centra.
Jest center. O kurczę, mi się mylają strony. E, co jeszcze? Na głowni się pomylili. Mm, w oryginale mm, mamy tu satynkę. Czekajcie. O. Tu jest satyna. O ile dobrze ja wiem, że to się tak nazywa. Satyna, te pasy pionowe. I taki, to nie jest ten stonewash, tylko taki szkiełkowanie. Może to i stone, ale bardziej to tak, tak mi się kojarzy, nie wiem, czy dobrze kojarzę, takie szkiełkowanie. W fejku jest odwrotnie. W fejku mamy jakby ten stonewash, czyli te szkiełkowanie, czy tam szkiełkowanie tu, a satynę mamy na, na całej płazie ostrza. E, tu jest delikatna różnica też, e, ta fałszywka, może tak zrobię. E, fałszywka w fejku jest pociągnięta wyżej, dlatego ja mówiłem wcześniej, że ta głownia się wydaje bardziej pochylona, taka spiczasta, bo ta fałszywka, ona minimalnie jest pociągnięta jakby wyżej, ale, ale już daje to wrażenie takie e, pochyłości. I to są takie różnice, które można wyłapać gdzieś szybko na zdjęciach. Co jeszcze? Jakie są różnice jeszcze? E, w oryginale mamy, nie wiem, czy tu będzie widać, będzie widać, tylko niech to ostrość złapie. O, widzicie to? Zaraz wam pokażę. To są takie elementy, o, o tu widzicie takie kółeczka? Są jakieś od prasy, prawdopodobnie, jakieś pozostałości od prasy, czy od jakiejś, jakiejś formy, nie wiem. I w oryginale, to jest oryginał, w oryginale to jest. To jest, to jest wszędzie. I z tej strony, i tu w środku też są te kółeczka. Widzicie takie pozostałości? O, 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 tu pyk, pyk i jest tutaj. W fejku <laughs> można powiedzieć, że jest dokładniej wykonany, bo tych, tych pozostałości nie ma. To już jakaś technologia produkcji, ja się na tym nie znam. Nie wiem, czy to drukarka trzy D, czy, czy jak, ale mm, to wygląda w ten sposób. E, jakie są jeszcze różnice? Różnice są już takie głębsze, gdzie można je rozpoznać po, powiedzmy, jak, jak nóż masz przy sobie. A więc tak. A, jeszcze jedną rzecz na zdjęciu, jak ktoś jest bardzo, ale to już musi mieć naprawdę. Ja bym nie był w stanie tego odróżnić, ale ten Torx tu jest dziesiątka, tu jest chyba ósemka.
No jest, tu widać niby tą różnicę, że jest dużo większy ten torx na pivocie. E, tutaj jest praktycznie właściwie tak prawie, że tak samo, nie? Bo to jest ósemka, to jest szóstka. I teraz tak, jakie są różnice, jeśli możesz, o, magnesik i proszę bardzo, co się dzieje między fejkiem a e, oryginałem. Oryginał, te śruby, to wszystko jest. Axis oczywiście jest tytanowy. Śruby są prawdopodobnie aluminiowe, nie? Widzicie? To jest końcówka magnetyczna. Tu nic się nie dzieje. A teraz patrzcie na fejka. Wszystko przyciąga. Axis stalowy. Śrubka stalowa. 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 Um, nie chce mi się go rozkręcać na... Och, a może go rozkręcę szybko, nie wiem, bo będzie strasznie długi filmik. Yy, ogólnie widziałem też czarny model na knives kropka p l, gdzie już ten klips był przesunięty, czyli ta charakterystyczna cecha. To był czarny model, czarny. On jest dostępny u jakiegoś typa, który sprzedaje na Allegro, z, czarno, z czarnymi okładzinami. I tu i już tam klips jest dobrze umiejscowiony. Ale znowuż ma tylko dwie śruby na klipsa. Nie wiem, czemu oni tak zrobili. Coś to, ci Chińczycy dają ciała. Znaczy to dobrze, że dają ciała. Widać, że jednak te element, elementów jest sporo, które ciężko podrobić tak idealnie. Tu jest jeszcze taka pivot. Jak dobrze się człowiek przyjrzy, to ten pivot w oryginale jest praktycznie niewidoczny, a w tutaj w fejku, gdzie ten mój długopis? O, jest taka buła, nie? Rozkręcałem je, więc może zapauzuję, rozkręcę i pokażę wam, jak to wygląda yy, rozkręcone. Dobra, wracamy. Tu mamy teraz rozkręcone e, dwa noże. Ten jest oryginalny. E, jakie są różnice w oryginale? Takiej budowie już wewnętrznej to oczywiście już będzie za... E, jakby już, jakby ktoś mia- kupił niechcący i chciał rozpoznać. No bo tego nie zauważymy w, jakby w skręconym elemencie na zdjęciach na Allegro czy O L X-ie. A więc tak, to widzicie, filarki. Filarki są sfrezowane w oryginale. Nie wiem, czy to będzie widać. No to wiecie, telefonik, nie? O. W fejku to jest okrągłe. Frez okrągły. Tu Też stop pin jest sfrezowany na górze. Widzicie? Ma tylko jedną pozycję. W fejku jest okrągły. Stop pivot sam ma też inaczej umiejscowiony jakby tą ścięt, tu, ściętość, co jakby nie pozwala na obrót tego pivota. To bardzo dobry wynalazek, ale w jakby w fejku jest to od, od czoła zrobione, tu jest od góry ścięty, ten pivot wchodzi. Więc jakby te dwie, te dwa elementy nie można ich wymienić. Samych suwnic czy tam tych szczątkowych linersów nie wymienimy, bo nie będzie nam pasować stop pin i nie będzie nam pasował pivot. Chociaż w sumie pivot trochę nie ma znaczenia, bo w plastiku on wejdzie jakkolwiek. Ale jeszcze jedna jest ciekawostka. Tutaj nie wiem, czy widzicie, ale o, to jest taka ciekawostka szybka. Serwis Benchmade. Wysłał mi nowe ostrze bez zmiany pivota, który jest stary, i zobaczcie, co się dzieje. Widzicie? Teraz tutaj akurat nie dotyka, ale ogólnie to e, z całym impetem wali te ostrze o, o ten filar. Tu jest zniszczony przez wcześniejsze wytarcie Axisa, który wymieniłem, a teraz jest zniszczony przez nowe ostrze. Serwis Benchmade. E, już tu nie poruszałem kwestii tego, że ten znaczek jest oczywiście e, wyraźniejszy w, w fejku. E, co dziwo, mój pasierb, nie znając się na nożach, stwierdził, że to jest na pewno podróba, bo nie wydaje mu się, żeby oryginalne produkty musiały mieć, te, musiały mieć tak wyraźny znaczek. I od razu wiedział, który jest fake. E, to jest jedna ciekawostka, że mm, tu wam jeszcze pokażę te śrubki, nie? Rzeczywiście są. Więc tak, te są oryginalne. Widzicie? O, nóż się przykleja. Śrubki nie. A te są fejkowe. I tu w oryginalnym Benchmade'zie, nie wiem, czy to będzie widać, ale wam powiem to. To jest fake, nie? I ten fake ma dwa różne rodzaje gwintów i te gwinty różnią się tu. O! Ta śruba, o tu, od linersa, ma inny gwint.
W oryginale wszystkie te śrubki, niezależnie którą gdzie wkręcisz, ona będzie siedziała, ona będzie pasować. Tu wszystkie w filarach, w stoppinie i w linersie te śrubki wszystkie mają ten sam gwint. W fejku nie. I tu widać ewidentnie, te, że fake ma złote, właśnie, które można dojrzeć z zewnątrz, też złote, srebrne tulejki, oryginał ma czarne. To było chyba takie główne różnice między tymi dwoma nożami, które można wyłapać. Axis stalowy pasuje do Axisa nieoryginalnego, więc można robić ten przeszczep. O, jak wiadomo, ten Axis się wyciera, tak jak widać tu na załączonym obrazku, i a z tego co właśnie niestety, ale w konsultacjach serwisowych wychodzi na to, że może dostanę ten kołek, aczkolwiek niekoniecznie, i pewnie będę musiał wymienić go na chiński, co trochę mi się burzy z, z moim światopoglądem, no ale szkoda noża. Tu robiłem takie swoje mikrotesty, waliłem jednym nożem o drugi. Nie wiem, czy ktoś wprawne oko pewnie już zauważyło te szczerby na tym, to jest, e, to są szczerby od, no po prostu uderzałem jednym ostrzem o drugie, nie? I e, w chińskiej wersji e, te szczerby robiły się znacznie większe. I je czuć tak jakby te szczerby się wywijają, nie? O, one tak haczą tutaj z boku. O, nawet słychać trochę. One są jakby wywinięte, są głębsze i wywinięte. W, w oryginale też się robiły, no bo wiadomo, to cień, cieniutka stal, ale one nie są tak, tak głębokie i tu no, one nie wywinęły się na boki. Więc ta stal jest na pewno miększa. Nie wiem, nie wiem, no nie, nie, nie mam jakiegoś tam testu twardości, więc nie zrobię wam go. Ale to tak dla siebie tylko robiłem. Mm, dobra, to by było chyba wszystko. Dzięki i na razie.